Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in
Heja, heja, witam was w kolejny dzień nagrywania. Dzisiaj jestem tak naprawdę sama z dziewczynami. Sama z dziewczynami będę przeczekajcie, my chodzę w czwartek, w piątek, sobota, niedziela. Około trzy dni, około, no powiedzmy trzy dni. Tak naprawdę można powiedzieć, że cztery, bo czwartek pojechał do roboty, prosto z roboty jechał, czy tak naprawdę cały czwartek go nie było. Lena oczywiście nie chce iść na spacer, bo jest zmierzło, co? Nie chcesz iść? A czemu nie? Na huśtawkę chcesz iść? No to pójdziemy później na huśtawkę, jak lądowo się trochę odezwie. Plan jest dzisiaj taki, że fajna jest pogoda, nawet nie ma za... No to idziemy na szpital. Nawet nie ma tak bardzo zimno, przez to idziemy, wzięłam e, dziewczynom rękawiczki, ale ani jedna, ani druga nie chcę mieć ubrane. I co? Tak no tutaj nie byłam w tych okolicach na spacerze, że tak pusto tu jak tego chmielu nie ma, no ale taka kolej rzeczy, teraz przychodzi zima. I co? Idziemy na ten szpilplac, ja się trochę wybawię, a później zobaczymy. Co na obiad? Na obiad dzisiaj mamy żurek, co ostatnio robiłam, może go sobie zjemy, czy tak naprawdę wartki obiad, donaty my też kupili do kawy, więc nie ma źle. Lecimy, lecimy, a później kawka, to naprawdę jeszcze pranie mam postawione, nie wiem czy w ogóle mnie słychać, jak ja godą, godą ida. Pranie mamy postawione i co, i co, i lecimy. Już idzie.
restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before.
A ty masz od mamy komin, od mamy komin, co ciocia zrobiła. Poprawnie capa. Jaka jest ta siostra?
All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war.
Jaka jest ta siostra? Co to? Łe, nie dotyki, ciapa to jest. Zrób papa.
All the things I said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before.
To jest ślad z traktora, wiesz? Fajne? Albo nie fajne? Fajne? A zrób, a powiedz cześć.
Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back.
O, widzicie? Patymowa. I tutaj, i tam też.
Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become.
A przywitaj się, powiedz cześć. Kuk, kuk. Trzymaj się.
And I've been looking forward to this day.
Już nie chcesz?
Prove you
Czy jeszcze cię pohuśtać? Kaje moja mała małpka. Kaje moja mała małpka. Kaje moja mała małpka.
All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things I said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Mm. Her hands are shaking Her palms are sweat and then she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward.
Dostałam właśnie od szwagierki ostatnio taką fajną kurtkę. Ona jest z House'a i godą, a wypiera ja. I ona była po prostu, no fajna, fajną, no godą, wypiera ja, bo dość długo w niej nie chodziła, tak mi przynajmniej goda. Ona jest tak naprawdę na narty, przez to jest naprawdę grubo, mięsisto, już tak nie widać, ale jest naprawdę fajny. Czy tutaj wiecie, telefon, na słucha no, słuchawki, że tego nie używam, ale z wizją. Fajnie ja wyprałam i ja urządziłam. Wyprałam ja w sześćdziesięciu stopniach. Wirowanie nie miałam na tysiąc, miałam chyba na sześćset. Patrzcie, co zrobiłam. Nie wiem, czy to posztrykuję, bo to chyba w ogóle nie było posztrykowane, tylko to było tak przyklejone klejem na gorąco i to musiało... No i teraz nie wiem, czy wziąć po prostu tak to zaszyć, że w ogóle nawet nie będę używać z tego zamka. No ja i tak bym nie używała, bo co? Bo push-upa se, nie wiem, telefon tu sobie wsadzę, jak tu jest tyle różnych opcji. No ale tak urządzić kurtkę to chyba ino ja umiem. Masakra. Już nawet myślałam, kurde... Najpierw ma e, szwagierka go do, a byś miała na budowa tako ciepło, bo masz tako licho, ale mi jest i szkoda na budowa, tak ja urządziłam, że kurde, ja chujowo poszyję, tylko nie będzie na budowa. Ale nie, no mam nadzieję, że nie. Najpierw chyba posz-, poklejać, próbuję tak poszyć, żeby nie było widać, a to i tak spoko, bo czarną nicią.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm out of control. Uh, uh, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, you got me so wild. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
Dziewczynom teraz dam kredki, każdy maluje. Co Lena malujesz? Kto to jest?
Tata mój.
I kto?
Lena.
Tata i Lena. Super! A Kaja sobie wybrała taki obrazek, a mama będzie temperować.
Why am I?
Kąpią się, no. Włosy myją, bo taka, taki obraz. Taki.
Teraz tym kolorujemy. No to już mam wykolorować. Mama ci pomoże. Pomożesz kolorować? No to dawaj. Ale co, chcesz mieszka kolorować czy co? Idę na... Jaki autka czerwone? A jaki? No. Właśnie posłałam ta kurtka, widzicie? Z daleka to super wygląda, z bliska już trochę gorzej, ale jest git, fajnie, cieszę się, że to zrobiłam. Dziewczynom dałam tak naprawdę kredki do malowania, zaraz wam pokażę z bliska, jak to wygląda. Na moje umiejętności nie ma źle. Tak, kochanie?
To ino.
No ale na go dobrze pokazać jej obrazek. To jest od Leny obrazek, uwidziała, że jest zielone i teraz wszystko będzie zielone. Ja jej trochę pomogłam, tu widać słoneczko, ale i tak super, fajnie, bo niektóre kredki takie fajnego pigmentu nie mam, ale naciskał i super.
Mama pomogła, mama,
A Kaja kredki temperuje, ale to nic. Dobra, ja zdejmuję kurtkę. No, z daleka nie podpada, tu z bliska już trochę gorzej, ale jak na mnie jest spoko. No a z drugiej strony, abyście byli ciekawi, to nie wygląda wcale źle, bo to tu trafiło. No prawie tu trochę widać minimalnie. Ale nie ma źle, bo jak jakaś pyta nie ma w gościach i odwiesza, to nikt nie szczai się, jak tu nie pozna. To jest taki stricte nasz taki luźny dzień. No luźny dzień, jestem z nimi sama, próbuję im dać jak najwięcej jakiejś atrakcji, żeby się to zmęczyły. I co, teraz kolorują, fajnie, super. A tak naprawdę jutro nas czeka <laughs> bardzo ciężki dzień. No, ciężki dzień. Nie mnie, tylko mojego chopa, bo jutro zalewają chałupa, jutro jest umówiony beton, ja tam ogarnęłam, zadzwoniłam, załatwiałam beton, choć nie było takie łatwe, bo jedni nie robią w ogóle w soboty, drudzy nie robią, e, nie w sezonie też nie robią w soboty, ale trzecim udało się, super, super, cieszę się.
Widać, chyba robią rozpiździelnik. Ty jeszcze malujesz? No to maluj, a ty zbieraj kredki, mama ino skończy godać. A więc tak, tak jak godałam, jutro czeka ich bardzo ciężki dzień, bo jutro jest beton zamówiony. E, nie idzie go później zamówić, więc jest na dwunastą. Ja godo, że bardzo dużo udało się dzisiaj zrobić, ale jeszcze dużo roboty na jutro zostało. Więc ja tak naprawdę trzymam kciuki, cały czas czuję tako... Dziwnie mnie, że kurczę, e, chciałabym pomóc, nie umiem, bo jestem tutaj. Uwierzcie mi, naprawdę dziwnie. A drugie, co dziwnie mi to też, że wiecie, tu mój bracik przyjeżdża pomóż, tu moja siostra przyjeżdża pomóż, a ja tak naprawdę siedzę w Niemcach i nic nie robię. A tak naprawdę oni robią domek do nos. <laughs> No, ale to nic, jest jak jest. Są rzeczy ważne i ważniejsze. A więc ja się z wami żegnam, bo tak naprawdę już jest ku wieczoru, jest tako licho, yy, już też ten jakość. Żegnam się z wami do jutra i siostra powiedziała, że będzie nagrywać, więc zobaczymy, jak jej pójdzie, więc tak naprawdę ostatni film z budowy przed strop. Mam nadzieję, mam nadzieję, czym jak kciuki, będzie tak naprawdę od mojej siostry. Zobaczymy, co jej się uda tam nagrać, jak go nagro. Ale i tak się cieszę, jestem zadowolona i wdzięczna jej, że to robi, że nagro mi, ale już to nagrywanie już powiedzmy pal to licho, ale że tam naprawdę jest i pomogła mojemu chłopowi. Cieszę się bardzo, bardzo, bardzo. To nic, do kolejnego, pa!